Zaczynamy poszukiwania. Ale czego? To jeszcze nikt nie wie. No, ostrożnie kopać. Nie wyjebać powietrze. O, mieliśmy chyba łuseczkę, chyba tak. Coś mi się wydaje. Trochę piździ dzisiaj. Dobra, panowie, coś tutaj jest, ale co to nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. To jest mój nowy nóż. Co my tu mamy? Coś tu jest, nie? Tylko co? Chyba szpadel jakiś. Tak mi się wydaje. A jak? Sapereczka. Stara. Jak świat. A jaka? To nie mam pojęcia. Chyba niemiecka. Z długim członkiem. Ja chciałem sobie taką kupić. <laughs> A tu mamy znalezioną już. Dobra. Trochę obstukamy, popukamy, będzie git. Maszynka. Tararara. No jak noweczka, nie? No a to się wbija. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Co tu dalej może być? Zaraz zobaczymy. Z sprzęcikiem.
No chyba dalej już nic nie będzie. No, coś jednak jeszcze jest. Głęboka jak cholera. No nie ma nic. Dobra. Lecimy dalej. Przy okazji pokażemy okolice, gdzie jesteśmy. To jest takie wyschnięte jezioro, jakbym powiedzieć. Województwo zachodniopomorskie. Między Świdwinem a Drawskiem. Jak ktoś kojarzy. Teraz pokażemy całość. Tutaj jest olbrzymie. Ponoć walki były jakieś, ale jakie to jeszcze sam nie wiem. Ale parę fantów to wykopałem. To ciekawych. O, proszę oglądać. W tamtym stawku ponoć coś leży, na dziarek mówił, ale tam ciężko dojść. No ale może kiedyś się go spenetruje. Dobra, to kończymy na razie. Idziemy dalej, bo baterię mam słabą w kamerze. Na razie.